Witam w kolejnym odcinku Autoboss po godzinach. W dniu dzisiejszym zaprezentujemy ten piękny model Volvo V dziewięćdziesiąt Cross Country, który ma prześwit dwadzieścia jeden centymetrów, tylko trzy centymetry mniejszy od swojego większego brata X C dziewięćdziesiąt. Na konsoli centralnej, jak sobie spojrzymy, mamy w wersji Cross Country cztery tryby do wyboru. Wersję Eco, Comfort, Dynamic znamy już z poprzednich modeli Volvo. Jeżeli chodzi o offroadzie, po naciśnięciu tego trybu zmieniają nam się zegary, skaluje nam się prędkościomierz do czterdziestu na godzinę i do tego, do tej prędkości działa nam tryb offroadowy. To, co ja zauważyłem jeszcze, dany bieg trzyma nam dłużej, czyli mamy wyższy zakres obrotowy, w tym przypadku do trzech tysięcy obrotów. Możemy sobie wjechać w jakiekolwiek nierówności, pokonywać je, mając samochód na, na, na stałym biegu. Możemy sobie wrzucić tutaj e, tryb kamery wybranej. Na przykład wrzucimy sobie kamerę z przodu. W przypadku, kiedy będziemy się unosić, nasza maska będzie w górze, bodajże w dół, widzimy dokładnie, co się dzieje na drodze. Zawieszenie rewelacyjnie tłumi wszystkie nierówności, wjeżdżają w jakiekolwiek dziury. O, tak jak w tym przypadku. Nie odczuwamy dyskomfortu i utrzymujemy stały bieg, tak jak w tym przypadku. Mamy dwa tysiące obrotów, spokojnie przejeżdżamy sobie przez ten teren tutaj nieutwardzony. Powyżej czterdziestu na godzinę system wpada w tryb komfort i możemy już spokojnie jechać. Biegi nam się swobodnie zmieniają, czyli automatycznie nie musimy tego przełączać. Komputer zrobi to za nas. Zawieszenia praktycznie silnika nie słychać, czyli jest to naprawdę komfortowe. Limuzyna, która tak naprawdę chce się obrócić. Jeżeli chodzi o wnętrze, rewelacyjnie są dobrane materiały, jeżeli chodzi o skórę, element drewniany, tutaj drewno nie jest lakierowane, tylko bym powiedział takie suche, jeżeli chodzi o em, dotyk i, i zapach tego drewna, gdy wchodzi się do samochodu. E, bardzo dobrze spasowane fotele skórzane, oczywiście podgrzewane, wentylowane. Konsola centralna, tak jak tutaj Państwo widzicie, mamy długie nawiewy, które wysmuklają tutaj ten wygląd tego tabletu na konsoli centralnej.
Pilot Assist drugiej generacji, który w Volvo V dziewięćdziesiąt Cross Country jest w standardzie. Ustawimy sobie tylko Pilot Assist za poprzedzającym pojazdem. Pilot Assist jest włączony i możemy ściągnąć ręce z kierownicy i samochód jedzie nam sam. I tak jak Państwo widzicie, system działa bez żadnej ingerencji. Również kiedy pojazd zmienia pas ruchu, tak jak teraz, komputer utrzymuje tor jazdy pomiędzy dwoma pasami i co jest najważniejsze, nie muszą być narysowane pasy, wystarczy, że komputer wyczuje różnicę terenu między asfaltem a poboczem i już będzie sam utrzymywał ten pas ruchu. Komputer znowu się włącza i teraz wyczuł, że przed nami jedzie samochód, dostosowuje prędkość do poprzedzającego nas pojazdu i dalej utrzymuje samochód w linii prostej. Na razie jedziemy osiemdziesiąt na godzinę. Przełączę sobie w tryb manualny. Zredukujemy do trzeciego biegu i sprawdzimy, jak skrzynia zmienia biegi manualnie. Mamy sto trzydzieści, sto czterdzieści. Automatycznie w trybie Dynamic usztywnia nam się układ kierowniczy, jak i zawieszenie. Jest to od razu automatycznie wyczuwalne. To, co jest bardzo ważną kwestią, nie odczuwamy dyskomfortu spowodowanego tym, że samochód jest wysoko zawieszony, nie buja samochodem na zakrętach, e, boczny wiatr na nas nie wpływa. Druga bardzo ważna kwestia, jedzie się samochodem jak naprawdę wygodną limuzyną, która o dziwo jest tak wysoko zawieszona. Więc samochód wielozadaniowy, możemy go używać w każdej sytuacji. Jak sami Państwo widzieliście, to nie jest zwykłe kombi. Samochód był sprawdzany dzisiaj w bardzo ciężkich warunkach i dawał sobie radę. Samochód jest wszechstronny, nadaje się do miasta, jak i do jazdy po drogach nieutwardzonych. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej, śledzenia nas na Facebooku, jak i subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Ze swojej strony kłaniam się nisko, pozdrawiam, do usłyszenia.